Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l. Wydawnictwo Bellona zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem Tokio, godzina dwunasta trzydzieści. Autor Adam Zarzycki. Czyta Jacek Jońca. Nagrania Audiotales. Banzai. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku groźne i alarmujące wieści napływały z Pacyfiku i Azji Południowo-Wschodniej do Waszyngtonu, Londynu i Moskwy. Ich lawinę zapoczątkowała Czarna Niedziela na Hawajach, zaskakujące uderzenie Japonii na bazę amerykańskiej floty Pacyfiku w Pearl Harbor. W ciągu kilku godzin lotniczego ataku japońska marynarka cesarska zdruzgotała główny trzon sił morskich U S A i zapewniła sobie przewagę na wodach Oceanu Spokojnego. Podstępny i zuchwały plan admirała Yamamoto powiódł się i choć lotniskowce amerykańskie uniknęły ciosu, wypływając wcześniej z Pearl Harbor, wraki zatopionych w bazie pancerników zapewniły sztabowcom japońskim swobodę działań zaczepnych. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Japonia podniosła nową kurtynę drugiej wojny światowej. Jak od uderzenia pioruna zapłonęły wielkie i nieogarnięte dotąd walką obszary globu ziemskiego, stając się areną śmiertelnych zmagań. Kwatera główna w Tokio rozpoczęła nowy etap podbojów, wielką grę o utworzenie potężnego imperium w Azji pod flagą wschodzącego słońca Nipponu. Pierwszy miesiąc wojny na Dalekim Wschodzie potwierdził hipotezę generałów cesarza Hirohito, opartą również na zebranych informacjach głębokiego wywiadu. Ani Stany Zjednoczone, ani osłabiona wielomiesięczną walką Wielka Brytania, nie mówiąc już o podbitej przez Niemców Holandii, nie były przygotowane do skutecznej obrony zamorskich terytoriów. Grad nokautujących ciosów spadł na oddziały wojsk amerykańskich, brytyjskich, australijskich, hinduskich, holenderskich, filipińskich i nowozelandzkich. Ich garnizony były rozproszone na wielkich, odległych od siebie setki kilometrów obszarach. Dowództwo japońskie wybierało kierunki ataku, silnymi uderzeniami druzgotało zdezorientowaną obronę. W trzy dni po wydarzeniach w Pearl Harbor lotnictwo japońskie zatopiło w Zatoce Syjamskiej dwa potężne pancerniki brytyjskie, Prince of Wales i Repulse. Rozpoczęła się seria udanych akcji japońskiej marynarki, lotnictwa i piechoty. Fala błyskawicznych sukcesów, którym towarzyszył zwycięski okrzyk Banzai, zaskoczyła nawet Radę Cesarską w Tokio.
Desanty cesarskich żołnierzy wylądowały w Hongkongu, na Borneo, Celebes, Timorze, Nowej Gwinei. Ich duża odporność fizyczna i psychiczna, zdyscyplinowanie oraz świetne wyszkolenie wojskowe zdawały egzamin w trudnych warunkach walki. Dywizje japońskie przedzierały się przez tropikalne dżungle Półwyspu Malajskiego, prąc od północy na niezdobytą twierdzę brytyjską Singapur. dwudziestego trzeciego grudnia padła broniona przez Amerykanów wyspa Wake, leżąca bliżej Hawajów niż Japonii. Tydzień później generał MacArthur wycofał się na Filipinach do ostatniej reduty obrony na półwyspie Batan. Nie mógł oczekiwać żadnej pomocy, a depesza prezydenta Roosevelta z wyrazami uznania dla męstwa amerykańskich i filipińskich żołnierzy miała posmak kondolencji. Wzięte do niewoli oddziały alianckich żołnierzy, więzione w okropnych warunkach, dziesiątkowała przymusowa praca, głód i choroby. Z opornymi rozprawiały się krótko japońskie sądy doraźne, a samurajski miecz gładko wyskakiwał z pochwy. Strach i przerażenie poprzedzały kolejne sukcesy żołnierzy Nipponu. W Australii pojawiły się plakaty wzywające do obrony. Wykrzywiona grymasem okrucieństwa twarz skośnookiego żołnierza z umieszczonym obok szerokim bagnetem japońskim alarmowała wszystkich od Melbourne po Port Darwin i Perth. Na zachodnim wybrzeżu U S A taniały mieszkania i parcele. Oficjalne komunikaty poprzedzane były przez fantastyczne pogłoski. W tym czasie na froncie europejskim nastąpił pierwszy wielki przełom. Armia hitlerowska poniosła klęskę pod Moskwą. W Afryce Północnej wojska włosko-niemieckie zmuszone zostały do odwrotu. Tylko Japonia, trzeci partner faszystowskiej osi, odnosiła sukces za sukcesem. W tych dramatycznych dniach poprzedzających nadejście tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na wielkim obszarze zmagań od Alaski po Australię i Indię nic nie wróżyło zmiany sytuacji militarnej. Pierwsza runda należała do idących za ciosem Japończyków. Komunikaty z Filipin przynosiły coraz gorsze wieści. Społeczeństwo amerykańskie było zaniepokojone w najwyższym stopniu. Z niecierpliwą nadzieją oczekiwano pierwszego sukcesu, odwetu potężnej Ameryki za dotychczasowe niepowodzenia. Ale w tej fazie wojny było to jeszcze niemożliwe i każdy następny dzień nie był lepszy od poprzedniego. W obliczu groźnych wydarzeń na Pacyfiku wypowiedzenie wojny Stanom Zjednoczonym w dniu jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przez Niemcy i Włochy przeszło wówczas bez większego echa.
Pomyślcie o rewanżu. Ulice Waszyngtonu i kolorowe wystawy sklepów przypominały o nadchodzących już za trzy dni świętach Bożego Narodzenia. Mimo powagi sytuacji, coraz więcej mężczyzn przywdziewało mundury wojskowe, ludzie nie zamierzali rezygnować z tradycyjnego świątecznego indyka. Dzień był chłodny i oficer policji strzegący bramy wjazdowej do Białego Domu schronił się w budce wartowniczej. Na widok skręcającego samochodu wyszedł, zatrzymując kierowcę podniesieniem ręki. W głębi wozu siedziało dwóch mężczyzn w wojskowych mundurach. Strażnik zerknął i poznał ich natychmiast. Jednym z nich był generał George Marshall, szef sztabu generalnego amerykańskich sił zbrojnych, stały gość prezydenta od wybuchu wojny z Japonią z racji składanych mu codziennie raportów. Obok niego siedział generał Henry Arnold, dowódca lotnictwa wojsk lądowych. Samochód wjechał na ogrodzony teren przylegający do Białego Domu. W chwilę później, po przywitaniu się z innymi zaproszonymi gośćmi, obaj generałowie zostali wprowadzeni do gabinetu prezydenta. Roosevelt przywitał ich uściskiem dłoni. Siedział w fotelu, w pobliżu okna stał jego inwalidzki wózek. Gospodarz Białego Domu uśmiechał się, ale jego oczy patrzące zza szkieł okularów były zmęczone. Wśród uczestników spotkania byli niemal wszyscy, których głos liczył się w tych trudnych dla Stanów Zjednoczonych dniach. Był osobisty doradca i prawa ręka prezydenta Harry Hopkins. Obok niego usiadł Henry Stimson, sekretarz obrony. Kolejne miejsce zajął otyły i jowialny Frank Knox, sekretarz stanu do spraw marynarki wojennej. Siły morskie reprezentowali również naczelny dowódca marynarki wojennej admirał Ernest King i jego bliski współpracownik admirał Harold Stark. Prezydent Roosevelt poinformował zwięźle zebranych, że jutro przybywa do Waszyngtonu premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill na zapowiedzianą ważną konferencję sojuszniczą pod kryptonimem Arkadia. Towarzyszyć mu będzie grupa najwyższych brytyjskich dowódców wojskowych. Na konferencji tej omówione zostaną kluczowe problemy strategiczne wojny i strona amerykańska musi być dobrze przygotowana do dyskusji. Po tych słowach coś na kształt uśmiechu pojawiło się na skupionej twarzy generała Marshalla, zabiegającego o utworzenie systemu jednolitego dowodzenia z brytyjskim sojusznikiem. Na życzenie prezydenta generał Marshall zreferował aktualną sytuację wojenną w Europie i Afryce Północnej. Dłużej zatrzymano się nad wydarzeniami na Pacyfiku. Roosevelt interesował się obecną i zaplanowaną rozbudową amerykańskich sił morskich i powietrznych. Po chwili przeszedł do sprawy, która zaskoczyła obecnych. Zaprosiłem was dzisiaj, głos Roosevelta zdradzał podniecenie, również w tym celu, żebyście w jak najkrótszym czasie rozważyli możliwość bombardowania Wysp Japońskich.
Pragnę, by stało się to szybko i by zrobiono w tym celu wszystko, co leży w naszej mocy. Musimy odbudować nadwątlone morale naszego narodu i odzyskać twarz w opinii naszych aliantów. Czy już coś zostało zrobione z myślą o nalotach bombowych? Zapanowała cisza. Twarze gości Białego Domu wyrażały konsternację i zakłopotanie. To, czego zażądał prezydent, było obecnie rzeczą niemożliwą. Japonia leżała poza zasięgiem lądowego lotnictwa amerykańskiego. Nie atak, lecz skuteczna obrona przed seryjnymi uderzeniami wroga były nakazem chwili. Cień szansy, niemal równej zeru, stwarzała akcja lotnictwa morskiego z pokładu lotniskowców. Ale każdy z obecnych wykluczał w duchu tę myśl. Byłby to akt samobójczy, niemal pewna zagłada reszty floty Pacyfiku. Krótki zasięg lotu jednosilnikowych samolotów, pomijając już mały udźwig bomb, wymagałby podpłynięcia lotniskowców na bardzo bliską odległość od celu ataku, tak jak to zrobili Japończycy, ale Pearl Harbor w wydaniu amerykańskim nie mogło się udać. Z pewnością nawet odległe od wysp akweny morskie były dozorowane przez okręty i lotnictwo nieprzyjacielskie. Takie myśli chaotycznie przebiegały w głowach większości zebranych. Głos zabrał generał Marshall. Odpowiadając dyplomatycznie na pytanie prezydenta, poinformował zebranych o działalności amerykańskiego doradcy do spraw lotnictwa przy rządzie Chiang Kai-sheka, pułkownika Claire'a Chennaulta i przerzucenia do Chin kolejnej ochotniczej grupy lotników. Dalsze dostawy w ramach Lend-Lease, a w szczególności samolotów wraz z personelem lotniczym, stwarzały w przyszłości realnie możliwości rajdów bombowych na Japonię. Prezydent skinął głową niecierpliwie i znów zapanowała chwila ciszy. To, o czym mówił trzeźwo myślący Marshall, było melodią odległej przyszłości, zwłaszcza wobec konieczności wzmocnienia obrony innych, bardziej zagrożonych kierunków. Roosevelt zdawał sobie również sprawę, że ewentualna możliwość ataków lotnictwa amerykańskiego z najbliższych wybrzeżom Japonii dalekowschodnich baz radzieckich nie była realna. Związek Radziecki nie był w tym czasie w stanie wojny z Tokio, cały wysiłek zbrojny angażując w walce z hitlerowskimi armiami na najważniejszym froncie. Żegnając zaproszonych, prezydent Roosevelt ponownie z naciskiem podkreślił swoje życzenie, aby jak najszybciej zacząć bombardować terytorium wroga. Po powrocie z Białego Domu generałowie Marshall i Arnold oraz admirał King natychmiast zlecili swoim sztabom opracowanie planów ataków lotniczych na Wyspy Japońskie. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.